Dzień dobry, znajdujemy się dzisiaj w Sanockim Domu Górnika. To właśnie tutaj odbywa się dzisiaj wystawa, kiermasz ozdób wielkanocnych. Za chwilę porozmawiamy z organizatorami tej wystawy. Rozmawiamy z organizatorką dzisiejszej wystawy, panią Krystyną Kafarą. Od kiedy ta wystawa jest organizowana?
Szanowni Państwo, wystawę organizujemy już od 24 lat. Jest to kawał czasu. W przyszłym roku planujemy obchodzić jubileusz 25-lecia wystaw, także myślę, że uda nam się to zorganizować. Jeżeli chodzi o naszą wystawę, to organizujemy dwie wystawy w roku, wielkanocną i na Boże Narodzenie. Prace, które tutaj można oglądać na wystawie, są tematycznie związane z obrzędowością świąt wielkanocnych. Można tutaj podziwiać pisanki zdobione różnymi technikami, czyli te tradycyjne, batikowe, to są takie tradycyjne z naszego regionu, pisanki wydrapywane, pisanki zdobione również inaczej, to znaczy te współczesne, na które są naklejane różne kwiatuszki, napinane cekiny, owijane sznureczkiem, tasiemką. No są to przeróżne, przeróżne metody. Oczywiście pisanki malowane, bardzo piękne. I co ciekawe, mamy pisanki na strusich, na gęsich, na kurzych jajkach i przepiórczych. Cała gama jajek tutaj do oglądania. Oprócz pisanek, oczywiście jak na Wielkanoc przystało, muszą być palmy wielkanocne. Te palmy są i tradycyjne, i te palmy współczesne. Współczesne to nawet takie z bibułowych kwiatów robione, zresztą bardzo piękne. Oprócz palm mamy mnóstwo pięknych, przepięknych stroików, więc w koszach kwitną u nas żonkile, kaczeńce, stokrotki. Można wszystko podziwiać. Oprócz tego mamy koronki, hafty. Można tutaj zaopatrzyć się w serwetę do koszyka wielkanocnego. Mamy hafty, mamy malarstwo, mamy rzeźbę. Jest tu cała gama rękodzieła. No i te pozostałe rzeczy, tak powiem, że jest tu też sztuka użytkowa. Więc rękodzielnicy, wykonując te wszystkie prace, wkładają w to całe swoje serce, wszystkie swoje umiejętności i bardzo, bardzo się starają. Wszyscy, którzy przychodzą tutaj podziwiać, oglądać pracę, oczywiście są zachwyceni, podziwiają, ja tu ludzi obserwuję.
Także no, niektórym nawet powiem, zakręci się łza w oku, że sobie przypomni, że taką pisankę batikową malowaną woskiem kiedyś robiła jej babcia, ale już teraz nikt nie potrafi robić. Okazuje się, że potrafią. Tutaj na wystawie są tacy zdolni, wspaniali ludzie. Oczywiście na sam początek naszej wystawy, muszę to też powiedzieć, wystąpił zespół obrzędowy Strachoczanie ze Strachociny z takim obrzędem na wiosnę, opowiadającym o przygotowaniach do świąt wielkanocnych, o tym pierwszym wypasie bydła, o tym wszystkim, co działo się na wsi przy płocie, bo taką mamy tutaj scenografię. I muszę powiedzieć i pochwalić się, że to drzewo, które tutaj jest przy płocie, myślę, że pokażecie to, jest wykonane z bibuły. To jest kwitnąca wiśnia, cała bibułowa. Szanowni Państwo, tylko u nas w Górniku można takie cudo zobaczyć, nigdzie więcej. Całe drzewo jest bibułowe. Co jeszcze mamy tutaj? No, obrazki, witraże mamy jeszcze nie wspomniałam o pisankach nawiercanych, które tutaj widać, wiertłem stomatologicznym, więc fantazja naszych rękodzielników nie zna granic. Są rzeczy tak nieprzewidywalne, że ludzie przychodząc, oglądając, myślą, Boże, jaki pomysł, jak można było coś takiego zrobić? Nie do wyobrażenia.
A ile czasu trwa przygotowanie się do tej wystawy?
Jeżeli pyta Pani od naszej strony.
Tak.
My, może ja powiem, jak to wszystko wygląda. Ja już z tymi rękodzielnikami znam się, od tylu lat współpracuję, więc znam ich. Oni już, albo oni dzwonią do mnie, kiedy wystawa, albo ja do nich dzwonię. Zresztą na stronie internetowej zawsze jest informacja w kalendarzu imprez, kiedy taka wystawa się odbywa. Więc my się tu dogadujemy, oni się zgłaszają, ci, którzy są nowi, chcą po raz pierwszy uczestniczyć w wystawie, więc oni dzwonią, czy mogą, konsultują się, ja pytam, jakie mają prace, czy te prace się tutaj nadają. No, rękodzielników mamy tradycyjnie koło setki. Koło setki jest tak co roku, także więcej górnik nie pomieści. Może by i byli chętni, ale nie damy rady więcej pomieścić, ponieważ nie ma więcej miejsca, nie ma takich możliwości fizycznie.
I to tylko tutaj z naszych terenów są rękodzielnicy, czy...
Rękodzielników mamy z całego regionu, bo mamy i z Wetliny, mamy i z Rzeszowa, mamy i od Jasła, i od Krosna, także z całego naszego regionu tutaj przyjeżdżają i wystawiają swoje prace. Pytała mnie pani wcześniej, jak się to zaczęło, skąd taki pomysł, żeby wystawy zorganizować. Ja muszę powiedzieć, że z potrzeby serca, tak bym to krótko ujęła, ponieważ ja kocham rękodzieło, kocham tych wspaniałych ludzi, którzy to robią. I ja kiedyś dawno temu zaczęłam jeździć po domach i wyciągać z szuflad, bo wiedziałam, że ludzie robią różne rzeczy, ale wstydzą się pokazać.
Więc ta wystawa dała im możliwość zaprezentowania swoich prac. Oni tutaj przychodzą, oni się konsultują, oni się pokochali wszyscy. Oni są jak jedna wielka rodzina, podpatrują, a ja też tak potrafię, ja też tak zrobię, podglądają, podpatrują i takie cacka, jakie mamy na wystawie, właśnie są tego owocem.